Siądźmy. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, rozpoczynamy bardzo taki wyjątkowy i piękny czas, dlatego że czas misji świętych to nie jest czas codzienny. To jest czas, który jest przynajmniej raz na dziesięć lat, jeśli nie rzadziej, bo czasami te okresy są nieco dłuższe. I właściwie rozpoczynamy ten czas w niedzielę, w którą y, tak naprawdę Jezus mówi o doświadczeniu swojej obecności, swojej miłości, swojego działania. To jest szalenie ważne dla nas, dlatego że wiara intelektualna, y, ona potrzebuje nie tylko tego intelektualnego zaplecza, ponieważ nie jesteśmy tylko intelektem, nie jesteśmy tylko nastawieni na to, żeby coś rozpatrywać na poziomie naszego rozumu. Jesteśmy całością, a więc na to tworzą się i przeżycia, i emocje, i uczucia. Cała głębia człowieka. I wiecie, bardzo mocno to przeżyłem, kiedy organizowałem kiedyś takie duże rekolekcje, właściwie ciągle je organizujemy, ale wcześniej były to rekolekcje organizowane przez nas na hali. I przyjechał na tę rekolekcję mój uczeń. Kiedy uczyłem te dwadzieścia, ponad dwadzieścia lat temu w szkole, nie, nie byłem aż tak otwarty na działanie Pana Boga, jak jestem otwarty teraz. I krótko mówiąc, skupiałem się bardziej na tym, żeby to były przesłanki intelektualne. Więc od strony intelektu można powiedzieć, że zrobiłem wszystko, co mogłem, aby wytłumaczyć wiarę. I on właśnie przyjechał, słuchajcie, na rekolekcję, żeby mi powiedzieć, że on się wypisuje z kościoła, że właściwie to go zaczyna męczyć, że właściwie nie widzi tego miejsca dla siebie, że on już jest osobą niewierzącą. Ja mówię, słuchaj, to porozmawiamy o tym na spokojnie, ale mówię, chodź najpierw na rekolekcję. Przyjechał po prostu jeszcze chyba jako na ostatnią deskę ratunku, żeby zobaczyć ewentualnie, czy cokolwiek będzie się działo, czy nie. W wymiarze takiego posłuchać, nie wiem, nie wiem z jakimi oczekiwaniami tam przyjechał, e, oprócz tych, które mi powiedział. I wiecie, na tych rekolekcjach, kiedy była modlitwa, nagle jedna osoba miała manifestacje demoniczne. To znaczy zaczęła się tam troszeczkę e, przesuwać, pełzając po ziemi i krzycząc w niebo głosy. I było to bardzo blisko mojego ucznia. Ten, ten piątkowy wieczór, się, rekolekcyjny dzień się skończył, to było na hali widowiskowo-sportowej. I ja patrzę, idzie ten uczeń do mnie, ma takie szeroko otwarte oczy i mówi, czy ksiądz znajdzie czas dla mnie, żeby mnie wyspowiadać? Ja mówię, chłopie, przecież ty byłeś niewierzący przed tym spotkaniem. Już jestem, proszę księdza, wierzący. Wiecie, jest problem w tym, że in, intelekt pojmuje pewien wycinek rzeczywistości. Natomiast doświadczenie po prostu zmienia wszystko. Naprawdę zmienia wszystko.
Doświadczenie wykracza poza intelektualne poznanie, nie jest zredukowane do intelektualnego poznania. Mam przed oczami teraz mężczyznę, który podczas modlitwy, wiecie, miał powykręcane palce, miał jakąś tam chorobę, nie pamiętam jak się ta nazwa tej choroby nazywa, te palce były powykręcane w każdą stronę. I w czasie prostej modlitwy z nałożeniem rąk te palce zostały uzdrowione w taki sposób, że wszyscy widzieli, że one są proste. Nic nie poczuł, można powiedzieć, w czasie tej modlitwy. Nic się nie zadziało zewnętrznego, nie było łez, radości. Podszedł do modlitwy, a po modlitwie okazało się, że palce są po prostu proste. Że nie ma oznak tej choroby. Wiecie, on całą noc oglądał swoją rękę, czy to jest prawda, czy mu się coś w głowie nie poprzestawiało. My potrzebujemy doświadczenia Pana Boga. I problem jest w tym, że bardzo wielu spośród nas zatrzymało się na tym, że potrzebujemy Pana Boga, ale nie poszliśmy w duchowości dalej. To znaczy nie wiemy nawet, na co liczyć, kiedy Pan Bóg by zechciał działać. Pokażę to na takim prostym przykładzie. Wiecie, ja mam też księdza, brata rodzonego i z Bożej łaski mogłem głosić Słowo Boże też na jego prymicji. On jest y, y, trochę młodszy ode mnie, więc miał też trochę dłuższą drogę, bo przez zakon, y, to, to długa historia, nie będę jej teraz opowiadał. I ja pytam się, Piotrek, słuchaj, czy ty już jesteś gotowy, żeby modlić się o, o dary duchowe, o to, żeby Duch Święty zstąpił w czasie tego błogosławieństwa prymicyjnego? On mi się przyznał, że, że wiecie, bo przecież ja książkę tutaj rozdawałem, napisaną razem z nim. Przyznał mi się po tym wszystkim, że on nie wierzył w to, że Duch Święty go wykorzysta. Młodego księdza, który jeszcze nigdy się nie modlił nad ludźmi. Jakie to było zaskoczenie, kiedy ja mówię, słuchaj, to ja będę stał przy mikrofonie, będę mówił, co Pan Bóg robi, a ty po prostu będziesz nakładał ręce i trochę dłużej się pomódl. Nie tak, że tylko dotkniesz i chociaż Duch Święty jest niczym nieograniczony. Wystarczy dotknąć, chwilkę, sekundę nawet się pomodlić. I wiecie, jakie to było jego przeżycie, kiedy on mówi w pewnej chwili, kiedy zobaczył jedna, druga, piąta osoba upadły na ziemię w spoczynku w Duchu Świętym. Jedna osoba zaczęła krzyczeć, zaczęła drżeć, było uwolnienie w czasie mszy świętej prymicyjnej. Jeden z mężczyzn, który było poznanie, że jest tutaj mężczyzna, którego Bóg uwalnia z papierosów, za chwilę przyniesie papierosy na ołtarz. Mężczyzna wyszedł drżąc, prawie, prawie jak paralityk, przyniósł papierosy na ołtarz. A wszyscy patrzyli, po prostu oniemieli. Modlitwa, która miała trwać piętnaście minut, błogosławieństwo trwało drugie dwie godziny. I wiecie, przyszliśmy na salę, wszystko już było zimne. <laughs> Panie już miały naprawdę dosyć. Wiecie, wszystko się spóźnia, więc panikowały. Co panie tak panikują, nie? Przecież i tak można to odgrzać, nic się nie stanie. No to nie będzie takie smaczne. Ej.
I wiecie, na sali tej prymicyjnej podeszło do mnie pięciu kleryków, siedli od razu do nas. Proszę księdza, co to było? Co to, co my żeśmy widzieli? Mówię, no działanie Ducha Świętego. No ale to jest nasza piąta prymicja i pierwszy raz coś takiego widzimy, nie? Ja mówię, powiedzcie mi, a czy na tych wcześniejszych prymicjach ktoś wam mówił, że Duch Święty może tak działać? Wiecie, co oni powiedzieli? Że to nie może być takie proste, że jak się mówi o działaniu Ducha Świętego, to on działa. Tak. Jak Duch Święty ma działać poza kontekstem? Wyobraźcie sobie, że w czasie, w czasie po błogosławieństwie dzisiaj nie byłoby wytłumaczone, co Duch Święty będzie robił i ludzie by zaczęli padać na ziemię. Po pierwszej osobie wielu by wezwało karetkę, że osoba zemdlała. A mówimy tutaj tylko o jednym z przejawów działania Ducha Świętego. Rozumiesz? Więc z jednej strony chcemy głębi Boga, a z drugiej strony mówimy, no ale to, a jak On przyjdzie, to co ze mną będzie? Co się ze mną wtedy stanie? Jak to będzie? Jak to będzie wyglądało? Co ty się o to martwisz? Czy Bóg, który jest miłością, który chce dla nas dobra, nie wie, co jest ci potrzebne? Od jedenastu lat, miesiąc w miesiąc na wszystkich misjach świętych modlimy się nad ludźmi. Dzisiaj to będzie taki, taki aperitif, taka, taki przedsmak tego, co będzie jednego, w jeden dzień z misji, po to, żeby także, żebyście doświadczyli daru poznania, daru proroctwa, żebyście zobaczyli, że ten Kościół jest żywy, bardzo mocno, nie w kontekście tego, że jak Jezus chce się posługiwać wami. Jak to? Co ksiądz w ogóle gada? Słuchajcie, naszym zadaniem jest przede wszystkim uruchomić ludzi, żeby oni chcieli się za siebie wstawiać przed Bogiem, żeby mogli doświadczać znaków i cudów. Kiedy jedziemy na rekolekcję do szkoły, to pierwsza rzecz, którą młodzieży mówimy, co, po co myśmy tutaj przyjechali? Nie żeby pajacować, nie żeby się z nimi bawić, bo oni zabawę mają wszędzie, na TikToku, na, w internecie. Czego oni nie mają w świecie realnym, co mają w, w, w internecie? No właśnie doświadczenia Boga. I zasadniczo, wiecie, pół godziny wprowadzając młodzież w rekolekcję, mówiliśmy o tym, co Duch Święty będzie robił. Czyli krótko mówiąc, że w tym momencie Duch Święty przychodzi do dziewczyny, która po, na przykład pokłóciła się z mamą, wybiegła z domu, trzasnęła drzwiami, a teraz myślisz o swojej mamie. Nie? I dziewczyna zaczyna płakać i mówi, że podnosi rękę, nikt jej nie prosi, że to ona jest. Na rekolekcjach, które bardzo często wspominam, przypominam sobie sytuację, która jest cały czas przed moimi oczami, bo Pan Bóg dał nam zobaczyć jedno z serc chłopaka, który siedział tak, jak wy sobie teraz siedzicie.
I, i czekał do skończenia, zanim skończy się do przerwy i mieliśmy, mieliśmy bardzo głębokie poznanie jego serca, to znaczy to, że on się umówił z kolegami na piwo, które jest schowane w krzakach, a przyszedł na rekolekcję dlatego, że go dziewczyna poprosiła. Tam jeszcze było kilka szczegółów. Kiedy powiedzieliśmy te szczegóły, ten chłopak w ogóle nieproszony, wiecie, drżąc, wstał, obrócił się, bo siedział na dole, bo to byli na górze, to na hali widowiskowo-sportowej były te rekolekcje. I mówi, to ja jestem. Wszystko to, co było powiedziane, to ja jestem. Oczywiście fantastycznie, że to zrobił. Duch Święty go wykorzystał, okej? Ale po co ja ci to mówię? Naprawdę nie chodzi o to, wiecie, żebyśmy mieli wiarę tylko na poziomie intelektu. Intelekt jest ważny, ale ja twierdzę, że my w szkołach wychowujemy pogan, których nie ma potem w kościele. To są młodzi ludzie, którzy nie mają doświadczenia Pana Boga i przychodzi pierwszy kryzys i po prostu nie ma szansy, żeby ich na siłę do kościoła ściągnąć. Intelektualnych, intelektualnie rozwiniętych pogan, nie? Po jaką chorobę ta, taka w ogóle lekcja religii? Jak gdyby to ode mnie zależało, to bym w ogóle zlikwidował lekcję religii, żeby człowiek poczuł głód. Ale to na szczęście nie jestem tym, który o tym decyduje. Rozumiecie, o czym ja mówię? Bo albo będziemy zombie, który, którzy będą mówić, Pan Jezusek, Bozia, nie! No dajcie, że spokój, nie? Albo wejdziemy w głębię tego spotkania z Nim i kurczę, będziemy oddychać pełną piersią. Tu chodzi o spotkanie miłości, o, o spotkanie szczęścia, że ty, ty jesteś w takim doświadczeniu, że mówisz, ja cię, to kurczę, wszystko działa, to jest wszystko prawda. Ja smakuję miłość i ja chcę coraz więcej tej miłości i będąc, jak pamiętacie, byłem tutaj miesiąc temu, ci, którzy byli, ci, którzy chodzą, nie przyszli tylko na chrzest, nie? Ci, którzy... <laughs> Bo mówiłem, że w, konte, w, konte, w konkrecie tego, że jak zaczynasz smakować tej miłości, to naprawdę wszystko to jest miałkie, co na tym świecie. Wszystko jest naprawdę, to jest pikuś, nie? Czy jedziesz samochodem za sto tysięcy, czy jedziesz samochodem za trzy tysiące, to jest naprawdę nieistotne w momencie, kiedy ty masz smak tej miłości. Czy ty jesz taki obiad, czy go w ogóle nie jesz. Człowieku, kiedy ty masz tę miłość, i mówię o tym doświadczeniu, to ty tak strasznie, żeby nie powiedzieć mocniej, tęsknisz za niebem, że ta miłość się z ciebie wylewa, nie? I, i znowu mówisz do ludzi, którzy tego słuchają przykładowo i oni mówią, mhm, mhm, fajnie, że ksiądz o tym mówi, ale ja czegoś takiego nie przeżyłem. No właśnie, po to są misje. Rozumiesz?
Nie po to, żeby teraz elokwencją, nie wiem, jakimiś mądrymi słówkami, bo ja mogę zacząć mówić, chociażby używając większości słów filozoficznych. Tylko czy rzeczywiście o to chodzi na poziomie w ogóle przekazu i, i komunikowania, i głoszenia, i obwieszczania? Tu chodzi o moc, która ma y, możliwość przemiany naszego życia, moc z wysoka, o której mówił Jezus. Jeżeli będziecie jej używać, na waszych oczach będą się działy znaki, cuda i my tego doświadczamy, rozumiecie? Jesteście tam? Więc żebyście nie mówili, bo ja sobie kiedyś, dopóki ja nie doświadczyłem Pana Boga, to mówiłem, ehe, on tak musi mówić, za to mu płacą, to jest ksiądz. <laughs> To jest jego zawód. Żeby to nie, nie było tylko na poziomie, że to jest jego zawód i za to mu płacą. Chciałem, żebyście posłuchali świadectwa Kuby. Kuba z Asią, to jest jedyne małżeństwo w naszej ekipie. Wygląda bardzo młodo, jego żona jeszcze młodziej wygląda. Nigdy, nigdy bym nie powiedział, że oni mają osiemnaście lat stażu małżeńskiego i prowadzą małżonków, formacji małżonków, szczególnie tych, którzy mają kryzysy. Nigdy bym nie powiedział, że Kuba ma z żoną świetnie prosperującą firmę i nigdy nie, nie, nie powiedziałbym, że można to połączyć z byciem misjonarzem. Jeszcze dodatkowo ma wspaniałą dwójkę dzieci, córka dorastająca, siedemnastolatka, synek. Dobra, Kuba, mów i poprowadź nas dalej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przez wiele lat swojego dzieciństwa przygodę z Bogiem miałem dwa razy w roku. Raz na pasterkę i raz na Wielkanoc. No, z takiego domu pochodziłem. Rodzice większej wagi do wiary nie przywiązywali. Potem, kiedy trafiłem do liceum, no to już całkowicie odsunąłem się, już nawet dwa razy w roku nie chodziłem, bo rodzice mnie nie zmuszali, a ja żadnej potrzeby nie czułem, więc przez kilka lat w ogóle nie byłem w kościele, nie żyłem sakramentalnie. Później poznałem moją żonę. Z racji tego, że ona pochodzi z takiej tradycyjnej rodziny, to wiedziałem, że sprawia jej radość to, kiedy pójdziemy razem na mszę, a to też nie było w każdą niedzielę.
Więc z miłości do niej chodziłem na tą mszę. Ale w zasadzie ani moje życie, ani moja postawa, ani obecność na tej mszy nic nie zmieniała. Jak przyszedłem zdenerwowany na tą mszę, tak wychodziłem jeszcze bardziej zdenerwowany na ogół, bo tylko się wkurzałem, że straciłem czterdzieści pięć minut jakże cennego czasu, a mógłbym w tym czasie pograć sobie na przykład w piłkę albo obejrzeć mecz telewizji. Miałem tylko taką zasadę, że aby wytrwać do końca kazania, a potem to już będzie z górki. I nie daj Boże, jak to był na przykład pierwsza niedziela miesiąca u mnie w parafii, kiedy to było słychać dzwoneczki i za chwilę miało być wystawienie Pana Jezusa. Wtedy wiedziałem, że trzeba się szybko ewakuować, bo będzie jeszcze dłużej, będzie nudno i będzie na kolanach. No i tak jak mówię, nic to nie zmieniało w moim życiu. Jeżeli chodzi o spowiedź, to też ze względu na Asię chodziłem raz lub dwa razy do roku. Wtedy, kiedy ona chodziła, miałem pakiet grzechów. Nie modlę się, nie chodzę do kościoła, piję, palę, przeklinam. No więcej grzechów nie pamiętam. Czasami coś tam ekstra się pojawiało, ale generalnie był jakiś tam schemat, od którego zbytnio nie odchodziłem. I też ta spowiedź nic nie zmieniała w moim życiu i nie miałem najmniejszej ochoty ani zamiaru cokolwiek zmieniać. Modlitwa? No, jak już była od czasu do czasu, to odklepać, zaliczyć i zapomnieć. I tak, przyspieszając tę opowieść, bo nie mam czasu, żeby teraz w szczegóły wchodzić, trafiliśmy trzydziestego grudnia dwa tysiące dwunastego roku do Rycerki Górnej z moją żoną. A muszę wam powiedzieć, że oprócz tego bardzo powierzchownego życia religijnego, to prowadziliśmy życie, które było w zasadzie przesiąknięte i materializmem, i kasą, i tym, co daje mi ten świat, i tym, co mi oferuje. Bo wiecie, tak jak no, każdy z nas szuka szczęścia w swoim życiu, prawda? Ale często szukamy nie tam, gdzie potrzeba. I ja też szukałem w alkoholu, szukałem w narkotykach, w pornografii, w hazardzie. Szukałem w pieniądzach, w zachciankach jakichś i realizowaniu ich. Ale to wszystko dawało mi na chwilę jakieś tam zadowolenie, bo ciężko to nazwać w ogóle szczęściem.
I w takim stanie właśnie trafiliśmy do tej Rycerki Górnej. I tam była msza, na której był ksiądz gość i opowiadał on o świętym Szarbelu, opowiadał o cudach za jego wstawiennictwem i na koniec, tak jak Rafał opowiadał, ksiądz Rafał, yy, ksiądz ten modlił się nad każdym, nakładał ręce na chwilę, czynił znak krzyża i prosił właśnie o to doświadczenie żywej wiary dla każdego. No i na koniec mszy my stanęliśmy tak procesyjnie do tej modlitwy. Pierwszy był ksiądz proboszcz, my zaraz staliśmy w pierwszych, siedzieliśmy w pierwszych ławkach, więc też zaraz za księdzem proboszczem się ustawiliśmy. No i ten ksiądz gość nałożył ręce na księdza proboszcza i ksiądz proboszcz bach na ziemię. My wielkie oczy zrobiliśmy. W życiu czegoś takiego nie widzieliśmy. Nie, w ogóle o żywym kościele to nigdy nie słyszeliśmy. Dla mnie Jezus to był, wiecie, postać historyczna, ktoś, kto żył sobie dwa tysiące lat temu, no a teraz to jest jakiś tam religia, to zbiór wartości, zbiór moralności, no i jakiś może system filozoficzny, w którym mamy żyć, żeby było nam dobrze. No i kiedy ksiądz nałożył na mnie ręce, to ja również padłem wtedy. I przez te kilkadziesiąt sekund moje życie stanęło całkowicie na głowie, obróciło się o sto osiemdziesiąt stopni. Bo nagle okazało się, że to nie jest, że Jezus nie jest postacią historyczną, nie jest postacią fikcyjną, tylko On naprawdę żyje. Kiedy tam leżałem na tej posadzce, to w sposób duchowy On przyszedł do mnie. Pamiętam Jego przebite ręce i Jego głos, który powiedział, czy pójdziesz za mną? To było kilkadziesiąt sekund, które przemieniło moje życie. Kiedy otworzyłem oczy, klęczałem przez kilka minut przed ołtarzem i ryczałem. A tak jak ksiądz Rafał mówił, spotkałem się z tą czystą miłością, w obliczu której nic nie ma sensu. Łzy miłości, łzy radości, łzy uwielbienia, łzy szczęścia, uwolnienia, łzy uzdrowienia. Po prostu spotkanie z miłością. I od tego momentu już nic nie było takie samo. On, ten, który za chwilę tutaj też będzie na ołtarzu, uwolnił mnie od tego wszystkiego, czym zniewolił mnie ten świat. Dał mi wolność też od tego przywiązania materi- do materializmu.
I On dał mi czyste i wolne serce, pełne pokoju, jak słyszeliśmy w Ewangelii. Bo takiego pokoju nie znajdziemy w niczym, ani w nikim na tym świecie. Tylko On daje nam pokój, nie taki, jak daje świat. Od tego momentu Eucharystia już nie jest odbębnieniem czterdziestu pięciu minut raz w tygodniu, tylko jest spotkaniem z osobą, jest spotkaniem z żywym Bogiem. Jest czymś, co przemienia mnie. Modlitwa jest rozmową z Bogiem i z przyjacielem, bo On chce mieć naprawdę realny wpływ na nasze życie. On nie chce być tylko od niedzieli do niedzieli, od święta do święta. Tylko każdego dnia chce nas prowadzić. Chce z nami rozmawiać, wskazywać nam drogę, mówić, gdzie pójść, co zrobić. Pokazać nam to najlepsze rozwiązanie. Adoracja to nie jest przeklęczenie kilkunastu czy kilkudziesięciu minut i czekanie tylko, kiedy się skończy. Tylko wpatrywanie się w oblicze zmartwychwstałego. Spowiedź jest czymś, co pozwala też doświadczyć tego Jego miłości i miłosierdzia i czymś, co prowadzi mnie dalej. Pan Bóg każdego dnia czyni cuda w naszym życiu, te mniejsze i te większe. I w czasie tych misji też jeszcze kilka świadectw ja będę opowiadał i misjonarze. Ale zapraszam Cię właśnie, bracie i siostro, dzisiaj, teraz, po tej mszy, zostań na te kilka minut. Bo tak jak wtedy ja w Rycerce Górnej trzydziestego grudnia dwa tysiące dwunastego roku doświadczyłem spotkania z Nim, które przemieniło całkowicie patrzenie na świat i na moje życie, tak dzisiaj możesz Ty tego doświadczyć właśnie tu i teraz. Amen.